Last time never she saw him, carried away by the moonlight shadow. He passed on what he ain't warning. Carried away by the moonlight shadow.
No tak.
No to tak to robię i nie wiem.
Fajne kurwa pomala.
No ale zawsze
Kurwa! Macho, kurwa! No po chuj mnie knokać, jak jestem na koniu.
No, a myślałem, że to ty jesteś materem.
O kurwa, ile koniarzy! Cała stajnia się wjebała.
Nie, katka.
Dobra, Nie.
Padłem ja, a on nie wpadł.
Kto zabił?
I
Mater, wypierdalasz do Glocka.
<laughs> Do Glocka. Nie, czekajcie, czekajcie, wszyscy razem.
Wszyscy, albo kurwa, Czepek wypierdala z gildii ogólnie, czekaj, gdzie on jest?
witam. A jakie wskaczemy?
Dobra, go, go, go!
Dobra, go, go, go.
Wstaje.
Oho!
Padłem znowu, jestem główny.
Poleciał. Mam.
Spierdala. Dawaj go kurwa.
Typajcie do mnie, szybko.
PvP Mimon, szybko!
Dawaj, knokuj. No, on jest na strzała 2.
Typajcie Mimon, jak chcesz.
No nie.
A ktoś poleciał!
Na razie tej Wiku bij.
Tykają za nim.
Zginął.
Nice!
Ej, skyle przepchały na trójce chyba.
No tak, no bo musieliśmy do Maciasa iść.
Jak my na trójce w 10 osób.
Macias,
No to kto napisał kurwa?
Kurwa, nie moja wina, że masz wielkiego.
Dobra, ja się
No dobra, no to S9. Gość zapowiada.
Ale już to
Ty kurwa.
Aha, fajnie.
Teraz są niby te takie te.
Ej, pipi, pipi ktoś, pipi ktoś. Mimon.
Odpaliłem, odpaliłem.
No on geja chyba chce dostać. Nie pierdol, że mu górę wykopał.
Ej, ma ktoś skrzynki?
PvP włącz, wyłącz, wyłącz.
Gdzie on jest? Ej, zróbmy mu boksa, boksa, boksa mu trzeba zrobić.
Wiesz, ale jak on się będzie tu dobierał, to się wywalimy.
No, no. Odejdźcie mu.
Ej, Fiku, nie, znaczy Mimon, nie dawaj kasy Fikowi, kurwa. On 3 dni już, kurwa, nie gra, a on potem wróci. No co ty, jak to?
Mam nadzieję, że nie będzie się dobierał.
Nie wiem, padł. I kto ma klucze?
A co? Ile kluczy macie?
Ja też nie mam, O, to po 3, na 3 dzielimy się, no.
Stak kluczy.
Na 3, no. Czego biliśmy, nie?
Dobra, no i elegancko.
No i kurwa, jeszcze raz idziemy.
No dobra, dobra.
Ty mater, co oni tam mają?
Ej, bo skakuj, skakuj.
Czekaj.
A ja muszę, bo jakoś
Ej, wychodzicie szybko, Ej, wychodźcie, bo ja tam
ja pierdolę.
Się kopię na buziak.
Za 2 godziny dopiero.
Potem dziesiątka. Te, to połowa to nasze, kurwa.
Bo przed chwilą je przejmowaliśmy.
Giteczek, kurwa, kochany. A, co?
A.
Gdzie on jest?
Cykła go, cykła go. Ej, ale To też farmazon, co?
Ej, są dzisiaj jakieś mecze?
Przecież one miały być
Rozkopał go.
Co one?
To 6 godzin miały być.
Tak.
Co ile są?
103, kurwa.
Zabiłem go. Dawaj na koniu na drzewkę za nim.
Tego co laguje.
Oj, tu więcej jest.
Kurwa, pies, knoknij go! Jest, gwałtu pies.
Report 1
Na razie 1-0. Do pierwszej
Dawaj tego Hansa.
Czekaj, bo oni się biją i będę musiał sam biec do ciebie, kurwa. Bo oni stwierdzili, że będą się po jeden. O, kurwa. No.
Jakiegoś gościa do beczki rzuciłem.
Tepło cię.
1400 minus 7.
Dobra, weź śmigłem zakręć.
A ty kurwą swą, cwelu.
Ale tu nie od swojej nie wyzywamy, jak chcesz.
No jak on jest, to co?
No ale... Bo zaraz lecisz. Ej, ty dawaj na górę, bo tu ten fubu kurwa jest, a kajarek. Ja muszę się dobrać, bo mam 5 refilków kulturalnych.
O, zabiłem typka.
Nie wiem, no mają to Chcecie, to nie grajcie.
Nie wiem, czy on łapy nie miał.
I teraz znowu mnie zbugowała i
Ja go zabiję.
Ja sobie tysiaka wezmę i tatuaż sobie zrobię.
No to jedyna motywacja, żeby grać.
Zginąłem, dostałem kapa.
Skąd ja mam tyle koksu?
Nie płaczę, kurwa.
Masz go?
Mam go, mam. Wodę tu jakąś wyla. Ucieka chyba do góry, ucieka do góry wodą.
Dobra, spokojnie.
Ma 1600 tanku, jeśli bijecie.
Bym się nie wydupcał od niego. Już koksa nie mam.
Rozkopać cię?
Nie, nie, jeszcze nie. Pania, zabiję go, zabiję go.
Dobra.
Dobra.
O! O kurwa, jak padnę od niego, to jest lekka pizda w sumie.
Już ma 700 niecałe. 60 HP ma boss. 50, 40.
Co dostałeś z niego, powiedz?
Dirt, wełna taka, taka glina.
A ja nic nie dostałem.
No mówię właśnie.
Nie, perły dostałem. 8 pereł.
Ledwie?
Większy.
Zamurowałem jak coś.
Ale tylko muszą być białe. Wszystkie muszą być białe.
Tak.
Ty, kicker.
Co?
Jak chcesz kopać kopaczowym, to kop jeden liść, a nie dwa.
Jak wszystkie kolory.
Działa.
Nie wszystkie kolory białe.
Wszystkie.
Białe tylko. Bo są barwniki.
Weź się mi z nim Bo potrzebujemy.
Bo barwniki są. A my potrzebujemy białe.
0,5.
Bijemy tego?
Smoka, smoka, Gorgi.
A few moments later.
Już bił tak jak tylko
No, zdjął se to.
Nice. Na skryptach.
Gdzie on jest?
Nice na skryptach. O, nice na skryptach. No, ty
Zabiłeś go? Nie.
Nawet.
Oni się dobrali. Jeden Lechu się
Chowa się chciał.
Mamy 50%, trzeba to jakoś.
Obym go zabił, kurwa.
Bo jadą, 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 jadą.
Maltika mu się wyzywa.
Bez kitu jadą, no.
Kurwa, kurwa, sksułeś Plantiego.
Szczęście, bo do szkoły muszę wyjść.
Na ostatnią sekundę.
No to chujowo, to cykaj perły czy coś, konie mieć.
No dobra.
Nie ma wody, ma wodę, ma lód, ma wodę.
Ale mam konia szybkiego.
Aha, fajnego konia ma zakrystia, kurwa!
To życie lecę. A ile macie?
No Wyrzucaj go z gildii, kurwa. Nie, przegnianka to jest.
Ile masz na to?
Dobra, bo ty perełka. No, dostał strzał.
To ja zaraz na konia wsiadam.
To jest dziurka. Kurwa, wiebał. Kurwa.
Chyba, że was bije.
Ja biję go.
Ja was rozkopię, ja was rozkopię.
Ale on umiera już.
Dobra, ale...
Poliza.
Kurwa, nie mogę dzisiaj nikogo bić.
Czy nie robić
My teraz mieliśmy więcej ranków, tylko ktoś tam wypierdolił parę razy, co?
Ja mam kratkę z nim.
Dobra, mater niego zabije.
To ty mater zabijaj tam.
Dobra.
Kobry go tam pojadą.
No tata, tak.
Mówcie, jak się będziecie kopać, no.
Kurwa, szkoda, że tak nie nagrywałem.
Ja mam shota z tego.
A kto?
Dalej, ale perły.
Jakie perły rzucę.
Jeszcze poliżę, pa.
Chyba
Co za perły?
Dzięki panowie, dzięki, dzięki.
Stary, nie no, wyjebał mu stary listwo, wiesz?
Dobra, ja teraz idę na
Ojca wyjebał.
nie.
Nie, ziomek, nie.
Ja mam tego.
Ale
Zakoblował, kurwa!
O, zlizał.
No to...
Jest mój ziomek z ekipy na kanale?
Hitem, nie no, kretyn jebany.
Tu jestem jak chcesz.
O, wjebali się,
Kopać się tunel? Kopać tunel, masz tu tunel w rogu. Masz tunel.
Ej, ty się wykopywałeś, to weź się wbij z powrotem.
Masz tunel, jak chcesz.
Ej, on polizał, polizał, kurwa, skurwysyn.
Masz fula czy nie?
Chyba to jest jego odpowiedź.
Nie chcę się odzywać na kretach.
Piofnijcie czy coś.
Boi się,
Macie już.
Cofnąłem.
Aha, dwa razy wyłączyliśmy, no.
Okej.
Też no to kurwa, czekaj.
No to jest trochę, nie? To jest tak jeden lapis, nie?
no to już jest trochę, ale chuj.
Masz patyki?
Nie, akurat patyków to ja nie wiem, jak nie mam miecza skraftować, kurwa.
Ej,
Trzy diamenty to jest jeden lapis.
Nie wiem, wracam z roboty na chatę, chcę odpocząć, to nie, Bo kurwa...
Dobra, chodźcie z tej bazy, kurwa.
I won't give up on a bag, bitch. Baby, I might die in a mosh pit. Got a rock star life in a coffin. I'ma take my time, I'ma pause it.
Ej, daj mi go zabić.
Ej, dajcie.
Kto zabije, ten zabije.
No nie, o mój Boże.
Ja pierdolę, nawet asyst nie ma, jakby.
Siemano, jestem Mater. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to fajnie, jakbyś dał znać w komentarzu. No i co, chciałbym się wypowiedzieć, jak wyglądała edycja według mnie, jakie były plusy tej edycji, minusy. No i co, już na samym starcie miały nie dropić diamenty z rud, a dropiły, więc to było na duży minus, przez co ludzie na X-rayach miały dość szybko diamentowe sety i start był niegrywalny praktycznie. A fajnie jest to, że na serwerze w końcu się pojawiły diamentowe sety, bo te już żelazne były giga nudne i to było strasznie monotonne i na tym się grać nie dało. No ale jednak te diamentowe sety 3-3 później co były, to były takie, że ciężko było na nich polizać, ciężko było kogokolwiek zabić, więc najłatwiej było po prostu zrobić geja, czy w kilku właśnie zabić. Inaczej to ciężko. Odnośnie aren to miały nie działać łuki na tych arenach, a był bóg, że działały te łuki. Miała nie wylewać się woda, a można było robić takie jeziora. Tutaj macie pokazane, jak to wyglądało. Było coś takiego i chyba jeszcze jest, jeśli się nie mylę, że jeżeli podszedłeś do rogu mapy i zlogałeś w tej mapie na arenkach, to nie traciłeś ranku. Wiem, że były też sytuacje, gdzie tepało się na arenkę i tepało się na taką arenkę, która już była zajęta i właśnie ktoś tam się bił, no i po prostu można było dobić te osoby. No i co, odnośnie kapliczek to fajnie, jeżeli byłyby takie, jak są teraz pokazane na ekranie, a nie te drugie, co są teraz pokazane, bo na tych drugich po prostu ciężko było kogoś zabić, a na tych pierwszych spiralach takich jeszcze dało się kogoś zabić, zepchnąć z tej góry. No i minusem było to, że knoki na nich nie działały, ciężko było kogoś zrzucić. No i jeszcze takim błędem według mnie to jest brak asyst, przez co ten ranking ciężej jest wbić. Jeżeli na przykład bijecie się razem z gildią na kuboidzie, to na przykład ta druga osoba będzie ciągle zabijać i ty zjesz limit i nic z tego nie masz, więc trochę do dupy. No i co? Dzięki za oglądanie. Siemanko.